W każdym języku są trzy magiczne słowa. Proszę, dziękuję, przepraszam. Już małe dzieci uczymy tych słów i dzieci bardzo chętnie ich używają. Niestety, jako dorośli używamy ich coraz rzadziej, a szkoda. Ale słowo przepraszam jest takim słowem, którego używamy, zdaje się, najrzadziej. Dlaczego? Myślę, że z prostego powodu. Wymaga ono odwagi cywilnej, przyznania się do popełnienia jakiegoś błędu, a zdaje się, że nikt nie lubi się przyznawać do swojego błędu. To słowo jednak jest słowem bardzo ważnym. Każdemu z nas może zdarzyć się jakaś gafa. Możemy w jakiś nieumyślny sposób zaszkodzić drugiej osobie. Nie bójmy się wówczas przeprosić. Nie bójmy się przeprosić, tylko niech to będą szczere przeprosiny. To słowo przepraszam musi być wynikiem naszej szczerej chęci naprawienia błędu. Magiczne słowo przepraszam musi zawsze płynąć z głębi naszego serca.